W studio Maciej Dopierała, reporter Uwagi. Cześć Maciek, dzień dobry.
Dzień dobry.
Na łączeniu dr Eryk Matuszkiewicz, specjalista toksykologii klinicznej i chorób wewnętrznych. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie z Poznania.
Maćku, może zacznijmy od ciebie, bo chcielibyśmy się dowiedzieć, w jakim stanie jest w tej chwili bohater waszego reportażu.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Chłopiec czuje się już dużo lepiej po tych 8 dniach w szpitalu, szeregu badań, między innymi czy jego serce dobrze pracuje po tym woreczku nikotynowym. Wrócił do domu i od niedawna również wrócił do szkoły.
A czy znane są w ogóle okoliczności? Na pewno znane są wam okoliczności, jak do tego doszło w ogóle, że on zażył ten woreczek i jakie były de facto konsekwencje? No bo to, że był w szpitalu, to jedno, ale co tak naprawdę się stało?
Doszło do tego w szkole. Mamy wrzesień, początek roku szkolnego i szczerze mówiąc pojawiły się nowe zagrożenia, wcześniej całkowicie poza świadomością rodziców czy nauczycieli. Jeden z kolegów przyniósł te woreczki nikotynowe do szkoły i poczęstował właśnie bohatera naszego reportażu tym woreczkiem. Woreczek był bardzo, bardzo mocny, o bardzo dużej zawartości nikotyny w tym jednym woreczku, tak mniej więcej jak 6 papierosów wypalonych. No i wartość toksyczna dla tego chłopca, zatruł się i wylądował wtedy w szpitalu.
Mhm. Dlaczego jako Uwaga podjęliście ten temat? Czy mówimy o większej skali zjawiska?
Tak, dlaczego zainteresowaliśmy się tym tematem i zajęliśmy? Przekonały mnie słowa matki, która powiedziała, że ona wielokrotnie rozmawiała ze swoim synem na temat różnego typu zagrożeń, alkoholu, narkotyków, ale nigdy nie rozmawiała na temat woreczków nikotynowych, bo w jej świadomości takiego zagrożenia nie było. I ona zgłosiła się do nas, żeby jakby poszerzyć tą świadomość, żeby inni rodzice się dowiedzieli, że jest takie zagrożenie, że to niestety może spotkać ich dziecko. I żeby przestrzec, żeby nauczyć się rozpoznawać to zagrożenie, bo te pudełeczka wyglądają bardzo niewinnie, kolorowo, zachęcająco wręcz, o różnego typu smakach. Można nie poznać, że jest to woreczek nikotynowy, można pomyśleć, że są to jakieś cukierki czy dropsy. To po pierwsze, a po drugie, no to jako dziennikarz Uwagi musimy walczyć z patologiami, czyli to powinno być niedostępne dla dzieci. Stworzyliśmy jako dorośli reguły, zasady, żeby chronić nasze dzieci przed takimi produktami, takimi zagrożeniami, a niestety znajdują się jednostki dorosłe, które na to pozwalają, które łamią te zasady. Musimy z tym walczyć.
Najgorsze chyba w tym całym zjawisku jest to, i to mówię jako osoba 47-letnia mająca dzieci, że my jako rodzice, jeżeli nie jesteśmy sami użytkownikami tego właśnie, jak to nazwać, tej
Substancji.
Formy nikotynowe, tak.
substancji, tej używki, to możemy nie mieć kompletnie świadomości, że to istnieje. Prawdę mówiąc, do słynnej debaty prezydenckiej ja w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, a dopiero w pewnym momencie zacząłem zauważać, że to jest wszędzie. To
Praktycznie w każdym kiosku, w każdym sklepie, na każdym kroku.
w każdym sklepie osiedlowym, przy szkole, przy szkołach, w sklepach, które są bardzo popularne.
Tak. Niestety jest to bardzo szeroko dostępne.
I co ciekawe, dzieci nadążają za tymi różnymi nowościami, bym powiedział, na rynku poprzez...
One są bardzo atrakcyjne dla nich, a jednocześnie łatwo ukryć przed rodzicami, bo rodzice nie mają świadomości.
Tak, bardzo atrakcyjne, ładnie podane. Dokładnie. Każde dziecko, z którymi rozmawialiśmy, mówiło nam, że jest to bardzo popularne wśród nastolatków, wśród dzieci, bo bardzo łatwo to ukryć. Papieros niestety, kiedy go spalimy, zostawia zapach, ślady, popiół. Nie tak łatwo użycie papierosa ukryć, a użycie snusa niestety bardzo łatwo.
Ale nawet to, co powiedziałeś, to opakowanie, ono dla osoby, która nie zna się na tym, a ma prawo się nie znać, bo za naszych czasów tego nie było, no w ogóle nie odkryje, nie wiem, no sprawdzając, co dziecko ma w plecaku, nie zauważy, że to jest coś złego.
Panie doktorze, być może to będzie pytanie, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że papieros jeden wypalony nie czyni takiego spustoszenia jak taki jeden woreczek, bo jeżeli mówimy...
Jakkolwiek by to niepolitycznie brzmiało.
Oczywiście, że tak, ale też chciałabym, żebyśmy narysowali naszym widzom pełen obraz tego, czym ta substancja jest, bo to nie jest niewinna rozrywka, to jest coś naprawdę groźnego dla naszego zdrowia. Nie chcę mówić, że życia, ale na pewno dla naszego zdrowia, prawda?
Tak, naturalnie. Ja chciałbym zwrócić tutaj, przysłuchując się Państwu, na dwie rzeczy uwagę. Po pierwsze, mamy do czynienia z nikotyną. Z nikotyną, która jest substancją psychoaktywną i substancją, która uzależnia. I jeżeli ja mam kontakt z taką, taka jest fizjologia uzależnienia, niestety. Jeżeli im wcześniej mam kontakt z daną substancją, tym szybciej, tym łatwiej się uzależnię i tym trudniej będzie mi z tego wyjść, a potem od woreczka sięgnę po może elektroniczny papieros, a potem po papieros zwykły. I to jest jedna rzecz. A druga rzecz, no to o czym mówimy, te ilości nikotyny, którą my tutaj przyjmujemy na kilogram masy ciała, dawka toksyczna, czyli gdzie powstaną pewne działania niepożądane, to jest zaledwie 0,2 mg na kilogram masy ciała. Dawka śmiertelna 0,8 mg na kilogram masy ciała. To nie są wielkie ilości. Jeżeli ja przyjmuję to wszystko do mojego organizmu, no to niestety może zdarzyć się tak, jak widzieliśmy u bohatera tego materiału.
Panie doktorze, a co jeśli chodzi o w ogóle kwestię przyjmowania jakichkolwiek substancji przez dziąsło, bo to na pewno też pozostawia jakiś ślad.
Właśnie.
Istotnie, droga jest tutaj ważna, ponieważ powodować może podrażnienie, czyli zaczerwienienie, jakiś ból, pieczenie. To jest wykorzystywana ta droga, ponieważ szybko się wchłania dana substancja. Tak? My podajemy też leki podjęzykowo, podpoliczkowo, bo to jest ważna, szybka droga wchłaniania. I z jednej strony może wystąpić to działanie drażniące, o czym mówimy, a z drugiej strony w szybkim czasie przyjmuję bardzo duże ilości substancji, która dla mnie mogę bardzo łatwo przekroczyć, bo to nie jest trudno z takiego jednego woreczka przekroczyć dawki toksycznej. To jest naprawdę bardzo proste.
Skoro rozmawiamy o tym, że nie da się poczuć zapachu takiego woreczka zażytego przez nasze dziecko, tak, to jak możemy z naszymi dziećmi rozmawiać, jak je przestrzegać, jak może trochę je przestraszyć tą substancją?
W oddechu, tak?
No bo jeżeli mówimy o czymś, co jest zażywane, tak jak powiedział Maciek, bezpośrednio trafia do naszego krwiobiegu przez dziąsło, to mówimy o czymś, po czym, zresztą widzieli Państwo przed chwilą te objawy niepożądane na ekranie, można naprawdę nawet stracić chyba przytomność, prawda? No bo to jest taka dawka, która może spowodować bardzo szkodliwe skutki. Jak wytłumaczyć dzieciom, żeby po to nie sięgały?
To jest istotnie, panie redaktor, dosyć, z jednej strony bardzo ważny problem, a z drugiej strony trudny. Ja myślę, że po prostu. Znaczy, z jednej strony myślę, czasy się zmieniły. Tak, pojawiły się, o czym państwo jesteśmy świadomi, pojawiły się nowe zagrożenia, tak jak tutaj pan redaktor mówi, za naszych czasów takich nie było, ja mam prawie mniej więcej tyle samo lat, no takich były papierosy i wszyscy wiedzieli, co to jest. A świat się zmienia, przemysł tytoniowy się zmienia, podsuwa nam nowe produkty. I myślę, że trzeba po prostu uświadamiać i mówić, bo dzieciaki w internecie znajdują wszystko i bardzo szybko docierają do wiadomości. Rówieśnicy podsuwają pewne pomysły. Wchodzimy do sklepu i zaraz rzuca nam się na oko ładne, okrągłe pudełeczko, o czym pan redaktor mówi, kolorowe, pachnące, bo są dodawane substancje zapachowe. Myślę, że trzeba przede wszystkim mówić, że coś takiego jest. Mówić też, jakie to niesie ze sobą zagrożenie, że to nie jest obojętne dla mojego organizmu. I uświadamianie poprzez opowiadanie, przekonywanie i pokazywanie, że można dobrze żyć bez tego. Przecież to nie jest dla mnie potrzebne do normalnego funkcjonowania. Mój organizm sobie da radę bez tego, nawet lepiej będzie funkcjonował niż pod wpływem tych substancji.
Maćku, istnieje coś takiego, zjawisko znane od pokoleń, że no jednak ta grupa rówieśnicza wywiera trochę presję. Na podstawie tego waszego doświadczenia z reportażu jest coś takiego, że ta moda wręcz czasami skłania niektórych ludzi, którzy by nie chcieli z tego skorzystać, do tego, żeby jednak spróbować tych snusów?
Wydaje mi się, że tak, bo dzieci mówiły, że zawsze znajdzie się w klasie jedna osoba, która przyniesie pierwszy raz, troszeczkę działa jak magnes, inni chcą spróbować. Potem ten element rywalizacji pomiędzy nastolatkami czy nastolatkami bardzo, bardzo silny. I niestety bardzo łatwo się to rozprzestrzenia na całość klasy czy całość szkoły. Ale tutaj zgodzę się z panem też doktorem, że trzeba uświadomić nasze dzieci, że to nieprzyjemność. To nie jest cukierek, ale jednak silna trucizna, która naprawdę już przy kilku tych saszetkach może być toksyczna, a nawet zabójcza dla tego dziecka.
Tak, i ten zakazany owoc, o którym też Maciek mówił, to może lepiej powiedzieć dzieciom faktycznie, że coś takiego istnieje i że to jest niedobre, niż udawać, że tego problemu nie ma. Bardzo dziękujemy, panie doktorze, za to spotkanie.
Dziękujemy, panie doktorze.
Dzięki, Maćku. Przypomnijmy, dziś o godzinie 19:55 cały reportaż Uwagi w tym temacie.
Tak, i myślę, że po naszej stronie jako rodziców też jest bardzo ważne, żeby mieć tą świadomość, co jest na rynku. No bo sorry, ale jeżeli my nie wiemy, że coś takiego jest, jest to zagrożeniem, no to jak mamy...
Musimy nadążyć za zmianami i to Za naszymi dziećmi.
Dokładnie. A dużo się zmienia i szybko się zmienia. Przypomnę, że całkiem niedawno przeżyliśmy epidemię dopalacza. To już kolejna rzecz, która grozi naszym dzieciom.
Pełna zgoda.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.